Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj odpowiadam na darmowe pytania. Przypominam, że jedna osoba może zadać jedno darmowe pytanie i ja wtedy na nie odpowiem. Podajcie swoją datę urodzenia i pytanie. Dzisiaj mam pytanie od pewnego mężczyzny, który ma żonę i kochankę. Prosił, żeby nie podawać jego danych, więc nie podaję. No i co? Ten pan nie wie, którą wybrać. Czy żonę, czy kochankę, z którą będzie szczęśliwszy. Tak naprawdę decyzja należy do niego, bo on zapłaci za nią, tak? No ale możemy zobaczyć, co tam karty powiedzą. Czy zostawi żonę, czy zostawi kochankę. Którąś tam z nich skrzywdzi w jakiś sposób. Ale zobaczymy, jakie uczucia do siebie żywią, którą lepiej wybrać. No karty mówią, co może być, tak? A co nie będzie, że co będzie na sto procent, to nie, tylko co może być w takim wypadku. Decyzja jest trudna. Dlatego taki rozkład, mm, trójkąt miłosny. Gdzieś go mam zapisanego i po prostu go dzisiaj wykorzystam. Rzadko go wykorzystuję, ale dzisiaj dla pana K wykorzystamy. Czyli tak. To będzie pan K, to jego żona, a to jego kochanka.
Pan K jest tu przedstawiony w szóstce kielichów, czyli bardzo mu zależy na tej rodzinie, więc dlaczego, dlatego nie wiem zbytnio, dlaczego on y, chce wybrać między żoną a kochanką, ale rzeczywiście tu mu zależy na dzieciach, na rodzinie. On jest w ogóle takim rodzinnym człowiekiem. Y, no i ta jego osoba tu jest przedstawiona, że już od razu y, jest bardziej za żoną, tak? No ale zobaczymy. Żona. No, żona tutaj jest no niestety przedstawiona też nie za dobrze w siódemce mieczy. Nie wiem, czy żona nie wie o tym, co on zrobił, że ma tą kochankę, bo ona y, też coś tam y, sobie knuje w głowie. Może też by chciała odejść. Y, też się nad tym zastanawia, co teraz zrobić, jeśli jej mąż ją zdradza, to może rzeczywiście odejść. No jakieś tu, y, jako kobieta mogłaby zastosować fortele, albo nawet zastosuje wobec pana jakieś tam swoje kobiece fortele, żeby pana przy sobie zatrzymać. Kochanka. Kochanka jest w wisielcu, czyli <clears throat> no nie za bardzo tutaj powiem, może mieć różne nałogi, może być, może być coś tam mieć z psychiką też nie do końca, no bo w wisielcu to zawsze jakieś, de, no tacy ludzie, co mają depresję, co biorą na litość, no mam nadzieję, że ta kochanka nie bierze tego pana na litość, ale rzeczywiście mm, jej osobowość tutaj nie jest przedstawiona super. No i w tym wisielcu jeszcze ona, ona tak sądzi, że rzeczywiście y, ten pan dla niej poświęci się, poświęci rodzinę i z nią będzie, bo też ten wisielec to jest taki rzeczywiście, mm, że, że po prostu ona jest tego warta, tak? Ona jest tego warta, ona na to zasługuje, żeby ten pan z nią był. Co dalej? Jakie uczucia są y, żony y, wobec niego? Czyli czy go kocha? Ja myślę, że ona go cały czas kocha, chce, żeby to małżeństwo przetrwało, bo sprawiedliwość to jest taki właśnie, to jest coś takiego stałego, niezmiennego, czyli cały czas w sercu ma miłość do swojego męża, mimo tego, że wie, że coś on tam przeciwko niej zrobił, coś zrobił za jej plecami.
No, z ukochanki znowu te uczucia, ona wie, że ma rywalkę, że w tej żonie jest, jest ta rywalka. No i przede wszystkim ona też kocha siebie, tak? Ona kocha siebie, ona chce dla siebie dobrze. Następne karty, jego uczucia wokół, wobec tej żony. No wobec żony, no to jest takie zasiedzenie, tak? No, że, że są ze sobą kupę lat, no i te uczucie jest, ale już takie wypalone troszkę. No i on tu się zastanawia, czy zostać, czy zostać z tą żoną, yy, bo mimo wszystko to małżeństwo jakoś tam funkcjonuje, czy ryzykować zmianę, tak? No co do tej pani swojej mm, nowo poznanej, no nie wiem, nowo poznanej, ile, on, ile oni tam się znają, no ale te uczucia też tu nie są do niej, yy, dla niego, dla niego nie są takie do końca, yy, yy, on sam nie wie, czy ją kocha, czy jej nie kocha po prostu. On tak jakby nią y, stracił zainteresowanie na chwilę, ale ona znowu ma się pojawić w jego życiu i dlatego sobie tak jakby o niej przypomniał. Ale tak naprawdę nie wiem, czy ta szara rzeczywistość, y, w jakiej by żył z tą kobietą, czy, czy po prostu byłby z nią szczęśliwy, bo nie widać tutaj miłości. Następna karta, wynik. Jeśli zostaniesz żoną, no to widzimy tutaj od razu zadowolenie, szczęście. Yy, tylko oni by musieli się dogadać ze sobą w jakiś sposób, yy, trochę yy, do siebie się zbliżyć, bo są troszkę za bardzo oddaleni przez to wszystko. A tutaj, no, z kochanką wynik jakby został, no to niestety ta czwórka mieczy, no to jest porażka trochę, tak? Smutek, żal, że się to zrobiło, że się zostało z tą kochanką. Takie stanie w miejscu, stanie w miejscu, no słaby związek, powiedzmy sobie szczerze, by był z tą kochanką. No i tu jeśli takie jest też w tym układzie pytanie, yy, jeśli by nie wybrał żadnej z nich, co by się stało? No to by musiał życie jakby od nowa zaczynać i by musiał się odciąć od jednej i od drugiej całkowicie, tak? No a od żony chyba się nie może całkowicie odciąć, jeśli mają dzieci. Yy, co dalej? Co ma, co ma zrobić? I tu wyszedł rycerz mieczy.
Szybko zawiadomić tą kochankę, że z nią nie będzie i szybko z nią zerwać kontakt, żeby tego nie przedłużać, bo ma szansę jeszcze na bardzo dobre małżeństwo, na odzyskanie, no on miłość ma tej żony, czyli na odzyskanie jakiegoś spokoju w tej rodzinie. Także panie K., musi się pan teraz dobrze zastanowić nad swoim życiem. Ja panu powiedziałam, co tu karty pokazały. Więcej nie będę panu tu doradzać. Pana wola, jak pan zrobi, to pan zrobi, tak? Karty pokazały tak, więc powiedziałam, co pokazały mniej więcej na temat pańskiego wyboru. Następnie mam pytanie Pani Adela. Pani Adelo, przepraszam, że dopiero teraz odpowiadam, ale gdzieś ten mail mi się zagubił. I pani Adela prosi, żeby postawić taki ogólny rozkład na jej córkę Elę, bo Ela coś tam w, w życiu córki nie układa się. I pani Ela by chciała wiedzieć, czy ta córka <clears throat> jeszcze sobie jakoś ułoży życie, czy jak to wszystko będzie wyglądać. Dobrze, pani Adel, Adelo. Adelu. Dobrze, pani Adelo. <laughs> Spytamy się, co tam będzie u Eli. I taki ogólny rozkład zobaczę po prostu. Pani Ela. Jak tam ułoży jej się najbliższe, no, parę miesięcy. Na razie zobaczymy. No pani, yy, chciała pani, żeby coś dobrego powiedzieć. No to dlaczego nie? No pani córka tutaj jest mocną kobietą, stoi mocno na ziemi. Yy, dlatego, dla, dlaczego ona tutaj sobie nie radzi? No musi się ruszyć. Ona tak jakby, je, ona żyje w uśpieniu. Ona żyje w uśpieniu, a powinna tutaj jako y, królowa monet y, sama szukać jakiś, y, jakiegoś wyjścia z trudnej sytuacji, tak, życiowej, w której się znalazła. Znalazła się chyba przez siebie samą, bo y, zamknęła się, nie chce jej się wychodzić do ludzi. Y, jakieś tam y, zaszłe sprawy stare, jakieś tam marzenia. Y, to wszystko trzeba porzucić, tak? Jak chce jeszcze pożyć, jak chce kogoś spotkać, no to musi się za siebie wziąć.
Co jeszcze? No, taka kobieta, silna realistka, yy, może, może naprawdę nawet jeszcze być w stałym związku, jak to się mówi. Yy, może stworzyć dom, rodzinę. No nie mówię, że już, że dzieci będzie miała, powiedzmy. No ale może po prostu mieć takiego fajnego partnera, tak? Który, który na przykład ma dzieci. Yy, no i tak na przyszłość. Dwójka buław. No coś się ruszy u pani Eli w życiu, bo widzimy tutaj rzeczywiście jakieś ruszenie do przodu, jakiś nowy cel będzie pani, pani córka miała. Może czy założyć swoją firmę, czy spółkę. To dla, to dla niej by było takie właśnie wyjście też, żeby ruszyć się do ludzi, wyjść z tego domu, żeby coś robić. <clears throat> Co jeszcze? Y, Mogłaby też pomagać innym. Ma w sobie coś takiego, że, że byłaby do, dobra jako przyjaciółka, jako pomagająca innym. No ona jest życzliwą osobą i, i rzeczywiście mogłaby najpierw się spotykać z ludźmi dla samej tak znajomości, czy przyjaźni właśnie, czy właśnie gdzieś się ukierunkować na tą pomoc. No, no można wielu, już, można być wolontariuszem, można pomagać w schroniskach dla zwierząt. No i ona tu się nadaje, żeby, żeby coś takiego robić. Jeszcze zobaczymy, co jeszcze się może wydarzyć. Tak do dwóch lat. No tak do dwóch lat powiem, że rzeczywiście dalej wychodzi, że może stworzyć jakiś fajny, ciepły kącik z, z jakimś człowiekiem. Nie pokazany jest, ale jeszcze wyjmiemy jedną kartę, może nam karty pokażą, kto to będzie. No, za dwa lata dopiero, za dwa lata poznałaby mm, mężczyznę, osoba, osobę taką uczuciową, twórczą, pasującą może, chociaż ona, no jeszcze te dwa lata tak wygląda na samotno, samotniczkę samotną, jak to się mówi, ale później jest rzeczywiście poznanie i tu też Po dwóch latach założenie właśnie jakiejś rodziny w związku, nawet może być zalegalizowany ten związek, czyli podpisanie jakichś papierów, też jakieś sprawy sądowe czy majątkowe też jej dobrze pójdą. Może dostać czy jakieś pieniądze, czy spadek, coś tu u niej się ruszy do przodu. Jeśli by coś takiego dostała, no to powinna otworzyć swój interes, bo ona się do tego nadaje. Ona jest osobą, która mogłaby być dobrym na przykład handlowcem albo właśnie pomagać innym. Ma coś takiego w sobie, że mocno, mocno stoi na ziemi, mocno, tylko że w tej chwili ona jest taka, żyje w uśpieniu. Także pani Adelko, proszę się nie martwić. W końcu coś się ruszy. Może to jeszcze troszkę potrwać, ale w niedługim czasie, bo dwa lata to nie jest tak dużo, no może to być troszkę wcześniej, wiadomo, no nie musi być aż dwa lata powiedzmy. No ale wisielec to zawsze mi tak pokazuje dwa lata do dwóch lat, no. Jeszcze pani Anetka, kiedy kupię dom? Cały czas są jakieś problemy. Pani Anetka, mhm. Dobrze, pani Anetko. Kiedy pani kupi dom? No może w ogóle czy pani kupi najpierw? No nie wiem właśnie. Czy pani w ogóle kupi ten dom? No i kiedy, jak pani kupi? Czy pani Anetka kupi sobie ten dom wymarzony? No jest dość, dosyć szybko podpisanie papierów. No nawet to może być mm, lipiec, sierpień. Tylko nie wiem, czy w tym roku, czy w następnym jeszcze zobaczymy. Ale rzeczywiście jest zakup, ruszenie do przodu z tym zakupem. Coś tam zacznie się dziać. Przeprowadzka. Bardzo burzliwa, ale w końcu zadowolenie. Czyli tak myślę, że no, no powiedzmy pół roku i powinna Pani w końcu kupić, bo jest Pani tutaj podpisanie umowy, przeprowadzka i zadowolenie. Dobrze, fajnie Pani Anetko, cieszę się, że będzie Pani miała swój nowy domek. Też bym chciała mieć domek, ale niestety mieszkam w starej <laughs> kamienicy i mam bardzo ładny widok na drugą kamienicę, także nawet drzewa nie widać. No ale to takie życie, jak to się mówi, trzeba wszystko przyjmować na klatę.
No to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Zapraszam Was na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l. Wróżę odpłatnie przez telefon, przez Skype'a, yy, mailowo. Mogę odpowiedzieć Wam tylko na jedno pytanie, mogę mm, na przykład mailowo, yy, albo mogę na przykład odpowiedzieć Wam w filmiku mm, na takie płatne pytanie i to na przykład filmik tylko dla Was poświęcić, powiedzmy te pół godziny, yy, i wtedy <clears throat> na przykład za jedno pytanie wtedy w takim filmiku trzeba zapłacić dwadzieścia pięć złotych. Co jeszcze? No i oczywiście zapraszam do zadawania tych darmowych pytań, bo, bo to też taka moja sprawdzalność. I ja Wam tam troszeczkę, to jedno pytanie, to jak po prostu tej troszeczkę swojej energii Wam dam, to mi też tak bardzo nie zaszkodzi. A zresztą bardzo miłe komentarze mi piszecie pod filmikami i to też jest dla mnie takie podziękowanie i też to jest dla mnie taka zapłata fajna, bo energetycznie tak mnie podwyższacie te moje wibracje, tak? Bo ja się wtedy czuję też szczęśliwa, jak piszecie takie rzeczy bardzo miłe i sympatyczne, jak to się mówi. Dobrze, kochani, do zobaczenia. Jutro będę nagrywać horoskop na kwiecień zdrowotno-energetyczny. Będziemy sprawdzać energetykę. Może jeszcze tam coś wymyślę dodatkowego, żeby to było takie ciekawsze troszkę. No i to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa!